Kto jest najbardziej nieśmiały?
Widzę, że jesteś nieśmiała, ej mała, ej mała.
Która najprędzej wróciłaby do ex?
We'll be coming back for you one day.
Która bez żadnych wymówek idzie na melanż?
Zakładam buty i jadę, zakładam buty i jadę.
Która jest najbardziej kłótliwa?
Treat her like a bitch. I fuck her in the ass and
Która najwięcej żre?
So there you go.
Która ma najwięcej przyjaciół?
Say you crazy, we're nothing more than friends.
Która najszybciej miałaby wypadek samochodowy? Kto cały czas się śmieje?
Clap along if you feel.
Kto zalicza zgona pierwszy?
Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia.
Kto najczęściej kłamie?
Heard you told your friends that I'm just not your type.
I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
Wait, we're at the Pizza Hut. We're at the Taco Bell. We're at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
We at the Pizza Hut. We at the Taco Bell. We at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
Dobra, szmatko. Są wakacje? Patrz, jak my wyglądamy. Bez kitu. Wyglądamy jak dwa ogry z zapleśniałego bagna. Koniec grzania dupy, idziemy ćwiczyć. Będziemy ładne w końcu. To przynieś hantle. Co to są hantle? Nie mam czegoś takiego. To zrobimy formę za pomocą wody i soku. Może być, chodź. I raz. I dwa. A, czuję tą moc. Ja pierdolę. Co ty do cholery robisz? Bawisz się z tym jak twój najebany stary z kosiarką. Dawaj to. Patrz się, patrz się. O, o. Czujesz to? Czujesz? Teraz dupa będzie robiła. I raz. I dwa. A, czuję ten przypływ mięśni. Zobacz, czy widać efekty. Stara! Teraz wyglądasz jak dziki pojeb. A, czujesz ten przypływ mięśni?
Jola, ty chyba zdałaś maturę. Bierzesz coś na naukę? Nie no, co ty? Dobra, dobra, ona bierze zdaj to. Ale zdaj to to tabletki na mój idiotyzm. Nie tylko na idiotyzm, ale też na to, żebyś się uczyła do tej matury. Dobra, dobra, ale to tylko efekt uboczny. O, to też zacznę go stosować. A efekty uboczne? Jestem w stanie je zaakceptować.
You're mocking me, aren't you?
Oh, no, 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 no. Buzz, look, an alien! Where? Ah! Buzz, look, an alien! Where? Ah!